Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba oraz brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką osobno. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. A oto ukazali się im Mojżesz i Eliasz, rozmawiający z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie. Uczniowie, słysząc to, upadli na twarz i bardzo się zlękli. A Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: Wstańcie, nie lękajcie się. Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, Jezus przykazał im mówiąc: Nie opowiadajcie nikomu o tym widzeniu, aż Syn Człowieczy zmartwychwstanie. Oto słowo Pańskie. Obchodzimy dzisiaj święto Przemienienia Pańskiego i jak każda tajemnica wiary, także i to wydarzenie jest otwarte. Ono miało swoje konkretne miejsce i swój konkretny czas, ale każda tajemnica wiary jest otwarta, nie jest ograniczona ani miejscem, ani czasem. I gdybyśmy dzisiaj chcieli doświadczyć tej tajemnicy, tego, co wydarzyło się wtedy na górze Tabor, to najpierw musimy pamiętać coś, co uczniowie Jezusa od początku rozumieli w tym doświadczeniu, że właśnie wtedy na tej górze Chrystus przemienił na swój obraz całe stworzenie. Tylko żeby to zobaczyć, trzeba od razu uświadomić sobie, że każda boska epifania, to jak się Bóg ludziom objawiał, objawia, To jest i światłość, i ciemność. Słyszeliście przed chwilką ten opis w ujęciu świętego Mateusza. I to, co od razu nam przyjdzie do głowy, to to, że Jezus ukazuje się w olśniewającym świetle, ale możemy nie zwrócić uwagi na, w cudzysłowie, drobny szczegół, że Jego świetlistą postać zaciemnia obłok. I ten obłok uniemożliwia Jego uczniom zobaczenie tego, kto do nich mówił. Ponieważ Boga nie można zobaczyć. Bóg nie ma kształtu. Ja to tak mówię, ale niedawno rozmawiałem z pewnym księdzem, który ma bardzo dużo problemów z powodów swoich doświadczeń rodzinnych z biologicznym ojcem, teraz jako ksiądz w swojej relacji do Boga. I szuka pomocy. No ja mu zadałem takie pytanie, no ale w czym tkwi twoja trudność w relacji do Boga? No bo jest ojcem, a ja miałem problemy ze swoim ojcem. Okej. No ale w czym tkwi problem? W twoim problemie z Bogiem. No bo jest przecież ojcem. A ja nie mam zaufania do ojca. Mój ojciec mnie skrzywdził. No ja się go pytam, no dobrze, tego nie podważam, to jest twoje dzieciństwo, ale w jaki sposób w takim razie Bóg cię skrzywdził, skoro twierdzisz, że masz problemy z tym Bogiem? I się zastanowił, ale nie potrafił odpowiedzieć. Ja mówię, wydaje mi się, że masz problemy z Bogiem, bo wyobrażasz sobie Go jako mężczyznę. No i tak na mnie patrzy zdziwiony i mówi, no a jak mam inaczej sobie Go wyobrażać? No ja się go pytam księdza, gdzie ksiądz ma napisane, że Bóg jest mężczyzną? I on taki pewny siebie mówi, no bo przecież nazywamy Go ojcem. Okej, ale to nie wystarczy. No przecież Jezus był mężczyzną. A skoro Jezus był mężczyzną i nazywał Boga ojcem, no to Bóg też jest mężczyzną. I mówi to ksiądz, wypowiadając w ten sposób herezję.
Mówię to o tym dlatego, że widzicie, że na tej górze Tabor uczniowie Jezusa usłyszeli głos, nie widzieli i nie mogli zobaczyć, kto go wypowiada. Ponieważ jedyny sposób, żeby zbliżyć się do tajemnicy Boga dla nas, dla chrześcijan, jest poprzez Jezusa. A dla niechrześcijan i tak jest w Jezusie przez to, że stał się człowiekiem. Na tej górze Tabor Jezus objawia się swoim uczniom w olśniewającym świetle, ale jego świetlistą postać zaciemnia obłok. Ponieważ na każde objawienie, boskie objawienie, składa się światłość i ciemność, poznawalność i niepoznawalność, odsłonięcie i zasłonięcie. I to objawienie na górze Tabor mówi, że to także ma zastosowanie do samego Jezusa. Że jak nie zobaczymy w nim Chrystusa, tylko będziemy widzieli mężczyznę chodzącego po drogach Palestyny, to też nie zobaczymy wszystkiego. Bo Chrystus się wciąż przemienia. To nie było tylko doświadczenie dla tamtych uczniów. To nie jest z perspektywy wiary tylko historia. I żeby zrozumieć, w pewnym sensie zrozumieć, raczej przybliżyć się niż zrozumieć to, jak On się przemienia, posłuchajcie hymnu modlitwy świętego Symeona, nowego teologa, wielkiego świętego chrześcijaństwa, zarówno katolicyzmu, jak i prawosławia, który po jednej z takich swoich epifanii, po swojej górze Tabor, napisał taki hymn modlitwę. Budzimy się w ciele Chrystusa, gdy Chrystus budzi nasze ciała. Spoglądam w dół i moja biedna ręka jest Chrystusem. Wchodzi w moją stopę i jest nieskończenie mną. Poruszam ręką i w sposób cudowny moja ręka staje się Chrystusem. Staje się całym Nim. Poruszam stopą i od razu On ukazuje się w mgnieniu błyskawicy. Czy moje słowa wydają się wam bluźniercze? Jeśli tak, to otwórzcie na Niego serca i pozwólcie sobie przyjąć tego, który tak głęboko się na nas otworzył, Jeśli bowiem prawdziwie Go miłujemy, obudzimy się wewnątrz ciała Chrystusa, gdzie całe nasze ciało, nawet najbardziej skryte Jego części, uświadamia sobie z radością, że jest Nim. On sprawia, że jesteśmy ostatecznie realni. Wszystko, co boli, wszystko, co zdawało się nam mroczne, okrutne i wstydliwe, kalekie, brzydkie i nienaprawialne, zostaje w Nim przemienione. W Nim to, widząc się już pełnymi, widząc, jak cudownie jaśniejemy w Jego świetle, budzimy się umiłowani aż po ostatnią część naszego ciała. Na tym polega przemienienie góry Tabor. I można tego doświadczyć i doświadczają tego uczniowie Jezusa. To nie jest tylko coś, co się kiedyś wydarzy. To się już wydarza. Problem w tym, że my nie jesteśmy otwarci aż tak na to światło. My w świetle widzimy to, co w sobie nie lubimy. My w świetle widzimy swoje braki i grzechy, dlatego światła unikamy. My chcemy, żeby to światło nie zaświeciło, bo się boimy tego, co zobaczymy. Ale gdybyśmy tak jak święty Symeon, nowy teolog, otwarli się na przemieniającą obecność Boga w naszym życiu, każdy z nas doświadczyłby swojej góry Tabor. Ale nawet jeśli jest tak jak uczniowie, że słyszy o niej, ale nic nie widzi, to ta dzisiejsza Ewangelia poprzez to doświadczenie tego świętego uzmysławia nam, że ta przemiana się w nas dokona. Że nawet jeśli teraz nasze oczy otoczone są naszym obłokiem, obłokiem naszej ignorancji, naszych uwarunkowań i naszych grzechów, to poprzez tą chmurę naszej ignorancji, niewiedzy i tak dotrze do nas w końcu ten głos: Ty jesteś mój syn, czy moja córka, umiłowany czy umiłowana. Bogu tylko na tym jednym zależy.
I sprawi, żeby się to w nas dokonało. A w międzyczasie, jeśli takie mistyczne wizje wydają się nam odległe, a może nawet nierealne, a w każdym razie nie dla nas, to tajemnica dzisiejszego święta, tajemnica przemienienia, które wciąż trwa, pięknie ujął w słowach o wiele późniejszy duchowny i poeta John Donne w jednym ze swoich kazań, napisał coś, co warto pamiętać jak pacierz. On wywiódł światłość z ciemności, a nie ze słabszego światła. On może wywieść lato z zimy, choć nie było wiosny. Tylko On może wywieść lato zimy, choć nie było wiosny. Dlatego jeśli się boisz, że coś w tobie umarło, jeśli się boisz, że coś w tobie umiera, już masz mniej życia przed sobą niż więcej, albo masz wrażenie, że większość swego życia zmarnowałeś i nie doczekasz wiosny. On nie potrzebuje wiosny, by wywieść lato z zimy. I to jest dobra nowina. I można i tak tego przemienienia doświadczyć w swoim życiu. Że tam, gdzie nam się wydaje, że wszystko już zamarzło albo jest przykryte lodem i czekamy na wiosnę z nostalgią i się doczekać nie możemy. I wydaje się nam, że stworzyliśmy jakąś nieprzekraczalną przeszkodę dla Boga. Pamiętajmy o tym krótkim, a jakże trafnym stwierdzeniu. On wywiódł światłość z ciemności, a nie ze słabszego światła. On może wywieść lato zimy, choć nie było wiosny. A teraz wspólnie wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego